Kupić się ciężko, co?
No plan jest kurwa <clears throat> prosty. Chuj. Mianowicie. Tu kurwa pykens. Tak. Z tego pykensa lecimy se tym pykensem, żeby była możliwość demontażu tego. Pyk.
No, jak ogrodnik.
Tu se rozchodzimy na lewe koło, prawe koło jak ogrodnik, nie?
No.
Stamtąd później musimy zapodać do pompek. Pompki robimy dwie. Pyk, pyk, tu, pyk, pyk.
To są te od bociana?
Tak, te od bociana pompki. Te co sprawdzaliśmy, czy działają. Do tego jest komplet zaworków zwrotnych, żeby ta woda się nie cofała. A później już cała reszta, instalacja będzie generalnie bajecznie prosta, jeśli chodzi, bo tu masz dwa typy instalacji, nie? To będzie <clears throat> instalacja wodna, hydro, no i elektryczna do prądu, żeby był guzik.
No.
I zapierdolimy sobie guzik w kabinie, żeby pyk i kurwa.
Co zjebałeś? Kurwa no.
Trzeba po nowe jechać. Aj, waj, nie jest dobrze, kurwa, Michael, nie jest dobrze. To tak. Pyk, pyk.
Kurwa, no tego już nie pomalujesz.
Pójdę do Brico, odłożę i wezmę sobie drogie.
No co zrobisz?
Najpierw robimy instalację pod wodę, nie? Jak będzie pod wodę, to wtedy będziemy wiedzieć, jak instalację robić pod prąd.
Inną dyszę byś musiał mieć albo chwilę poczekać.
Czemu?
No bo na takim asfalcie jak jest dzisiaj, to ci będzie mega szybko schło.
No.
Poczekaj, trzymaj go. No trzymaj tu go, kurwa, wyłącz na chwilę. Trzymaj za to.
No. Czekaj, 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 gdzie teraz kręcę?
Kurwa, jeszcze akusa nie chapnął.
Kurwa. Zobacz, czy nie jest regulowana ta dysza w jakiś sposób. Trzymania tych kamer, tych mniejszych do zwierzaków, nie?
No.
Dać kurwa Filipowi. I kurwa kręci tam.
Nagrywać, a nie zdjęcia robić. I co tam, jaki plan?
No właśnie idziemy na dwór i zaraz to sobie wszystko elegancko teges szmeges rozplanujemy wszystko. Michael, jak nie masz lagi.
Czego, kurwa?
Nie masz lagi do tego. Kurwa. Nie masz lagi do kurwa.
Kurwa, ty.
Laski kleju na ciepło.
No.
Nie będziesz miał, nie?
Kupić się ciężko, co? Pójdź tym, wytłumacz tylko.
Tu jest zbiornik. Zbiornik ma zawór, żeby odcinać wodę jak coś. Później rozgałęziamy się na dwie pompki, na lewe koło, na prawe koło. Później wychodzimy sobie z pompki, tu zaworek zwrotny stawiamy, żeby woda się nie cofała. I wychodzimy sobie na dwie dysze na jedno koło i analogicznie z drugiej strony na drugą.
No i kilka
I to powinno być git. Jeśli chodzi o prąd z kolei, to z prądem będzie spoko, bo wychodzimy sobie plusem od akumulatora. Musimy znaleźć jakiś bezpiecznik, bo nie mamy bezpiecznika, żeby ta instalacja nie zjarała fury. Wpinamy się do plusa, plusy mostkujemy w dwóch pompkach razem, minusy mostkujemy razem i minusowym kablem musimy się przeciągnąć aż do deski rozdzielczej, tam wstawić sobie guzik on-off i gdziekolwiek się wpierać do masy. I generalnie mamy temat ogarnięty. I za 30 chodź pójdziemy zajebać bezpiecznik, bo tam jest fajny bezpiecznik do podpierdolenia.
Wyjdzie.
Wezmę tylko czaszki. A widziałeś rozpóreczkę z tyłu?
To świeża sprawa, nie?
Świeża sprawa, dwie stówki, no, ale ładnie, nie?
Ładniej, z tą butlą też chyba się skomponuje, nie?
Wszystko kurwa przemyślałem razem z tubą, kurwa, tu będzie wszystko kurwa.
Mutantem.
To jest taki kurwa luk z driftowa, że nikt takiego nie ma.
No, na pewno nie na tej ulicy, nie?
Oj, a tu ci powiem, że mamy konkurencję.
Tak?
Tak. To tam prosto za krzyżówką, za bocianem stoi kurwa cabrio czerwone, kurwa, całe w empaku, takie krwisto czerwone, ładne kurwa. Aż bym tam się przejechał na swoim Gemalem, zobaczył, czy się stoi.
No, przejedziemy.
A to ten kabel co, oni go wyjebali, bo zjebany?
No tak, no ale to my sobie go ten, nie?
My sobie wystarczy, że upierdolimy końcówkę i zarobimy i mamy drugą połowę tego przedłużacza. No jest zamknięte tu, Majki.
Chuja, ona w ogóle jest na jakiś tej... Zgniła już jest w pizdu.
I to jest do audio. I tu masz kurwa gniazdko. Pyk, zobacz.
No.
Profesjonalnie. Całkiem profesjonalnie, co?
<laughs> Jak kuna normalnie. Kurwa, w żar się nie puści za chuja. Ja pierdolę.
Całą wiązkę bierzemy, kurwa. Trzymaj.
I teraz pokaż ryj.
Tutaj Mad Maciej.
Co tam ma doktorek?
Robimy zaślepki. Zaślepki przewodów.
No i klasa.
Na razie tylko zrobiłem montaż otworu.
Ile będzie dyszy?
Ile będzie też dwie.
Dobra, jadę tam do tego już, kurwa.
Pierdalaj.
Żebym cię tu więcej nie widział!
Chamie. Ogarnięte. I teraz kurwa nie wolno pojebać biegunów oczywiście, bo będzie przypał. Na przykład ta jest fajna, bo ma osłonkę, widzę. O, tego mi kabla wyprój, tego zieleńca. On długi.
Brzydkie. Heniu robi lepsze, Heniek ma 17 lat już.
Tak byśmy to zrobili. Tu byśmy sobie przewiercili.
No i robi lepsze, Heniu robił w miarę fajne rzeczy.
Tu i tu.
Poszło czy nie? Ej, kurwa.
<laughs> Niezadowolony kret z tego zjawiska jest dość mocno. Tu będzie trzeba teraz trytki zapodawać.
Śmieszne te dokładeczki.
Na to będziemy to sprzedawać. To jest zajebisty deal. Dla każdego, kto nie chce, zobacz. Wolisz wydać 10 tysięcy na 200 koni, żeby mieć w aucie, czy kurwa założyć?
Co tam łączy za gówno?
Masy. Chyba Budasi, bo i tak te kable tylko tu. Wyjścia do wody mamy tu i mamy tu. Więc wyjebał się. A tego luja. To może by się dało w ogóle jakoś tutaj kurwa puścić.
No! Pan Paweł, nie?